Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o osobach o imieniu Sebastian. To ludzie pełni pasji, charyzmy i wewnętrznej siły. Z jednej strony są niezwykle ambitni i wytrwali, z drugiej lojalni i gotowi do pomocy, jeśli ktoś naprawdę ich potrzebuje. Sebastian to osoba, która potrafi inspirować innych i zarażać swoim entuzjazmem. Polub ten film i zaobserwuj po więcej ciekawostek. Determinacja i ambicja. Sebastian nie boi się wyzwań. To osoba, która zawsze dąży do celu i nie poddaje się przy pierwszych trudnościach. Jeśli ma jakiś plan, zrobi wszystko, aby go zrealizować. Jego ambicja sprawia, że nie lubi stać w miejscu. Ciągle szuka nowych możliwości rozwoju i działania. Charyzma i pewność siebie. Ludzie o tym imieniu często wyróżniają się w towarzystwie. Mają w sobie naturalną charyzmę, która sprawia, że inni ich słuchają i podziwiają. Nie potrzebują głośnych gestów, aby zwrócić na siebie uwagę. Ich pewność siebie mówi sama za siebie. Lojalność i oddanie. Sebastian to przyjaciel, na którego zawsze można liczyć. Jest lojalny wobec bliskich i nie toleruje fałszu. Jeśli ktoś raz zawiedzie jego zaufanie, trudno będzie mu je odzyskać. W relacjach ceni szczerość i prawdziwe zaangażowanie, poczucie humoru i dystans do siebie. Osoby o imieniu Sebastian często mają świetne poczucie humoru. Inteligentne, błyskotliwe i pełne sarkazmu. Potrafią śmiać się zarówno z innych, jak i z siebie, co sprawia, że są świetnymi kompanami do rozmów i zabawy. Siła wewnętrzna i niezależność. Nie lubi, gdy ktoś mówi mu, jak ma żyć. Sebastian ceni swoją niezależność i niechętnie podporządkowuje się cudzym zasadom. Jeśli musi coś zrobić, woli mieć nad tym kontrolę i działać na własnych warunkach. Dlaczego warto mieć przyjaciela o imieniu Sebastian? Bo to osoba, która zawsze wesprze cię w trudnych chwilach, zmotywuje do działania i sprawi, że nigdy nie będziesz się nudzić. Jest lojalny, inteligentny i ma w sobie mnóstwo pozytywnej energii. Czy ten opis pasuje do ciebie lub twoich znajomych? Zostaw komentarz tak, jeśli się zgadzasz. Polub ten film i zaobserwuj po więcej ciekawostek.